Cześć, z tej strony Stybek Gaming i przed chwilą właśnie chciałem odpalić film, jest się stało. Z Szymborem gram, tak, z Szymborem, ale nie wiem, czy to prawdziwy. Nie wiem, czy to prawdziwy Szymbor. Dzisiaj będziemy sobie grać rundki na Bedwars i stworzyłem swojego teksturpaka na DC Clay TXT. I tak wygląda dzisiaj sobie, będziecie mogli oceniać w komentarzach. Nagrywam to 23:19, więc bardzo późno. Kurde, no trochę się bije jak Szymbor, ale dobra. Idziemy do drugiej rundy. Za dawno nie grałem w Minecrafta i będziemy grać na makro, bo ja mam słabą myszkę do budowania i do bicia. Nie no, do bicia mam taką sobie, ale z makro czasami sobie tak popykam, żeby zbudować się, budować. Pierwsza mapa. I tak, jeśli chodzi o celownik na DC Clay TXT, jeśli stworzycie teksturpaka, to zawsze będziecie mieć taki celownik. Nie pytajcie się, jak się zmienia celownik. Kurde, jeszcze nie byłem rozgrzany. Ja klikam normal klikiem, bo butterfly mi od razu ręka odpada. O kurde. Mam po bedzie. Kurde. Nie chciało mi się wracać. Wiem, ale chyba nie stać mnie na set, ale se kupię za to ten. Dobra, idę do niego. Nie wiem, czy on kupił set już.
Aha. Został wyeliminowany. Ciekawe jak. Przechodzimy do wełny. Jeśli chodzi o wełnę, taka fajna, taka jak dla mnie jest fajna. Na DCClay TXT. Zapraszam w ogóle na Discorda, też DCClay TXT. Po stworzenie swojego teksturpaka. O, ho, ho, nie umiem. Spadłem. Ja dawno się tak nie budowałem. Idziemy do kolejnej rundy. W ogóle niebo jest bardzo ładne. Jak dla mnie w sumie nocne by było ładniejsze. Ale takie jest. Ło. Jutro może będzie odcinek z tego Robloxa, bo opening może będę robić jakiś. Tak gdzieś 14:30. Będę nagrywać to, ale raczej będzie 20 wrzucony lub jutro będziecie mogli obejrzeć go. <clears throat> Znaczy pojutrze. W piątek, czyli. Albo jak jeszcze się zdąży zmontować, no to i będziecie mogli go obejrzeć o godzinie, no jutro w sumie, nie o godzinie, bo nie wiem o której, tylko jutro. I zapraszam na mojego TikToka. W opisie dam nazwę. Kurde. No Jezu, nie chciało mi się makro wyłączyć. Nie wiem, czy DPI mi się coś zwaliło. Nie mogę wyłączyć makra. Nie wiem, zacznę grać bez makro chyba. Będę bez makro grać. Jestem bez premki, więc nie mówcie na mnie, że jestem Stevek.
Cyk, w ogóle też sobie SSK zrobiłem z Szymborem. Jeszcze przed rundą na lobby można robić SS-y, ale na rundach nie robi. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Jeszcze tylko ustawię. Teraz chyba lepiej. Ło, chyba coś za dużo nazbierałem. Ktoś już się próbował budować do mnie, ale coś nie wyszło. No ja nie mogę! <laughs> Zielony tak się przestraszył. Chciał się dobudować do mnie, spadł i się przestraszył i wyszedł. Nie rozumiem takich graczy. Zapomniałem, że ja makro wyłączyłem. No nie wiem, czego mi się nie postawił blok? Ile już teamów wyeliminowanych, a ja dalej nawet się nie mogę dobudować do zielonego. Nie wiem, jakiegoś TNT jumpa chyba zaraz walnę. Nie wiem, kamera mi się giba na nie wiadomo jakie strony. No co? Nie wiem. W ogóle gram na multikoncie, bo na swoim pierwszym dostałem bana. Za nic. W sumie wiecie, kto koksura w blokowanie się w bloczkach. Się zablokowałem w bloczku i dostałem bana, jeszcze TNT wyrzuciłem. No trzymajcie mnie, proszę. Nie wiem, nie mogę się nawet dobudować do zielonego! Ja będę tak bez przerwy się budować i tak się nie dobuduję. Pewnie.
Bym bez przerwy tam pewnie się budował i tak bym się tam nie dostał. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. No, liczyłem idealnie. Dobra, nie wiem. Ja nawet nie umiem chyba nawet TNT jumpów. Musiałbym być chyba bardziej. Nie wiem. Jestem chyba wyspany, to bardzo dobrze. Czy no, śpiący jestem trochę, ale nie chcę mi się iść jeszcze spać. Raz, dwa, trzy, cztery. No! <sighs> Nie kontra różowy, ale ja dalej nie mogę się dobudować. Więc seta nie mam. Nie wiem, ja chyba nigdy się tam nie dobuduję. Raz, dwa, trzy, cztery. No! <laughs> Nie. Jeszcze spacja mi się nie kliknęła. O, ja nie mogę. Nie wiem, zrobię jakiegoś mocnego TNT jumpa. Bez bloczków. Raz, dwa, trzy, cztery. No wreszcie. W takim czasie. Nie wiem, dlaczego kupiłem drugi. Nie umiem wymawiać.
Ło, trochę mi się coś tam udało jakiegoś szybkiego zrobić. Ten to pewnie na emeraldach już. Obsydian. Wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery. Uuu. No kurde, dobra. Nie mam szans już. Z tym gibonkiem. Gdzie oni w ogóle... Gdzie on ma bazę? Nie, ja muszę tam od... No. Raz, dwa, trzy, cztery. Uhuhu, coś mnie za mocno wybiło. Zawaliście, że ja nawet budować się nie umiem. A ten ma diaksowy secik. Ten już tam. Raz, dwa, trzy, cztery. Przez chwilę wydawało, że ktoś tam jest. No nie, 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 po prostu nie. Po prostu nie. Sam nawet chłop zginął. Nie wiem, jak tutaj grać. Jak tutaj grać? Ja się po prostu nie wiem, skończyłem.
Ja bym spróbował fireballa, ale dawaliście. Bardzo dziękuję za zniszczenie łóżka, dzieciaczku napocony. Dobra, mam jego bazę. Raz, dwa, trzy, cztery. O nie, dobra. Zleciał. Sobie się tak zabuduję i będę sobie tu siedzieć do końca rundy. Tam se gość schodzi po emeraldach. O kurde. Dobra, nie miałem szans. Nie wiem, po prostu nie mam sił. Dobra, to będzie na gdzie koniec. Pa.